Trzecia część filmu, moi drodzy, wybaczcie, że to wszystko tak podzielone, ale tutaj ja wciąż mam problemy z nagraniami. Tak, za mało miejsca w telefonach, kamery nie mam, Tomasz daleko, Milena daleko, zostałam z tym wszystkim sama. Radzę sobie jak umiem. <laughs> Może to Was trochę drażni, przepraszam, jak musicie tam zadać sobie trochę trudu i szukać na internecie jedynki, dwójki, trójki, ale ja wierzę, że po prostu jesteście bardziej zaradni ode mnie i że sobie z tym świetnie poradzicie. Zobaczcie, piękna karta skrzydlatego anioła, widać tutaj, który czuwa nad nami i chce nam przekazać. Co chce nam przekazać ten diamentowy marzyciel? Zobaczcie, nawołuje do zwrócenia uwagi na to, jak traktujesz moc materializmu. Czy może świat materialny jest dla ciebie najważniejszy? Czy może zahipnotyzował cię pogląd mówiący, że to, co materialne, stanowi jedyną rzeczywistość? A może za bardzo przywiązałeś się do rzeczy? Czyżby bogactwo w twoim pojęciu to tylko nagromadzenie dóbr doczesnych? Ciekawa. Przesłanie. Bo nadszedł czas, aby wartość i bogactwo odnaleźć w niematerialnym przeżyciu duchowym. Zanim cokolwiek zamanifestuje się w świecie materialnym, powstaje w niewidzialnym, duchowym, boskim umyśle. Więc uważajcie na to, czego pragniecie, ponieważ twoje marzenie już się urzeczywistni. Być może nie zechcesz zapłacić za nie ceny, jakiej będzie wymagało. Czasami trzeba być rozczarowanym, bo te rozczarowania są drogą, po której dojdziesz do prawdy o tym, co jest dla ciebie najlepsze. Mówisz, że gdy nie chcesz tego, co chciałbyś mieć, oznacza to, że czeka na ciebie zupełnie jeszcze coś lepszego. Bądź teraz pełen współczucia w stosunku do siebie i innych. Niech diamentowy marzyciel poprowadzi cię do największych marzeń, dzięki czemu osiągniesz swój doskonały cel i prawdziwy dobrobyt. Moi drodzy, zobaczcie, żeby te pragnienia się spełniły, <laughs> najpierw będą jak gdyby w waszych pomysłach. Upewnicie się, czego naprawdę chcecie. Teraz będą wam sprzyjały wszelkie okoliczności. I tutaj macie takie zapewnienie od waszego sprzymierzeńca, że będą urzeczywistniać się wasze marzenia.
Tak jak chcecie. Jeżeli chcecie mieć własny dom, zostaniecie poprowadzeni w tą stronę. Jeżeli priorytetem jest praca, dostaniecie ją. Ale jeżeli bardziej pragniecie jakiejś harmonijnej relacji z drugim człowiekiem, to będziesz wiedział, jakie należy podjąć działania, żeby spełnić to pragnienie. Na pewno to się opłaci. Bez wątpienia Wy ujrzycie namacalne rezultaty tego swojego pragnienia. Tutaj nie ma rzeczy niemożliwych. A we wszystkich Twoich relacjach bardzo ważne jest teraz pozytywne porozumiewanie się z drugą stroną. Jeszcze zróbmy rozdanie dla Was, co jeszcze chce być Wam powiedziane. No proszę, duchowy przewodnik wyszedł mi w każdej karcie, moi drodzy. Więc myślę, że to dlatego, że słuchają mnie osoby bardzo mocno rozwinięte duchowo i mam właśnie tutaj takie grono moich słuchaczy. Rezonujecie ze mną. Zapraszam Was wszystkich na moje warsztaty. <laughs> I czy te majowe właśnie, czy te kwietniowe, czy marcowe, czy może te, które będę tworzyć w przyszłości. No, warsztaty anielskie planuję zrobić w maju. Myślę, że dołączycie. Ale po kolei. Teraz widzę, że tutaj siła. Jesteście silni, jesteście autentyczni i to jest podstawą waszej mocy. Bądźcie szczerzy, bądźcie prawdziwi w stosunku do siebie i innych. Nie wolno tutaj udawać kogoś, kim się nie jest, bo wtedy możecie nawet zatracić swoje uczucia. Karta mówi, żebyście się ubierali jak chcecie, możecie stylizować się jak chcecie, nie wiem, malować się jak chcecie, czesać się jak chcecie. Mawcie być sobą, zachowujcie się i prezentujcie tak jak wy chcecie, abyście też sobie uświadomili, że wy zasługujecie na wszystko, co najlepsze. Wy zasługujecie na miłość i możecie naprawdę podkreślać również swój indywidualny styl w pracy. Oczywiście ta karta mówi, że słuchają mnie osoby, które mogą zajmować się pracą czy doradcy, czy psychologa, czy możecie prowadzić swoje warsztaty, czy możecie udzielać porad, czy prowadzić jakieś seanse uzdrowicielskie. Może słuchają mnie te osoby, których już inicjowałam. Moi drodzy, wy możecie naprawdę jeszcze zajmować się starą pracą, a na przykład stopniowo przejść na inną pracę, bo może jesteście po warsztacie Reiki i chcecie nauczać, doradzać, czy uzdrawiać i zajmować się tym zawodowo. I tutaj wręcz wróżki proszą, abyście uwierzyli w siebie, zaufali swojej intuicji. Możecie też poprosić wróżki, aby pokazały Wam następny rodzaj kursu czy szkolenia, który pomógłby Wam w rozwoju Waszych marzeń. <clears throat> Karta Bądź cierpliwy pojawiła się też w dwójce i ona się znowu tutaj mi powtarza. Niebo wysłuchało Twoich próśb i pragnie spełnić Twoje modlitwy i wszystko to, co pragniesz, niemalże jest na wyciągnięcie ręki i Ty dostaniesz pieniądze, które potrzebujesz i wkrótce spotkasz też bratnią swoją duszę. Wstrzymaj się na razie z podejmowaniem kroków i takich nieprzemyślanych działań. Proś o co chcesz. Jeszcze piękna kolejna karta. Proś o co chcesz. Proś o to, co pragniesz, ponieważ niebo chce udostępnić Ci te pragnienia. Karta mówi, żebyś był wobec siebie szczery. Możesz spisać listę pragnień i zachęcam, moi drodzy, możecie już 2-3 dni przed pełnią, w Dzień Kobiet albo już w sobotę, można spisać listę swoich pragnień. Czy porozmawiać na przykład szczerze, jeżeli macie partnera, o swoich potrzebach, o swoich pragnieniach, o swoich oczekiwaniach. Też przyjmujcie pomoc od innych, wiecie, kiedy ktoś zaproponuje Wam jakąś pomoc, oczekujcie pozytywnego rozwiązania. Tutaj zostaniecie wynagrodzeni, będzie się wydarzały takie piękne sytuacje wydarzały, gdzie Ty otrzymasz wsparcie i pomoc. Teraz tylko trzeba poświęcić trochę czasu na zdefiniowanie swoich pragnień. Może nawet tych duchowych, tych sercowych, a nie tylko tych materialnych. Nawiązuję do tej pierwszej karty. A karta jesień oznacza po prostu, mój drogi, w okolicy tej pełni, bo ja pytałam, co za energia idzie w pełni, odpocznij, teraz zajmij się sobą. Posłuchaj muzyki, wyśpij się porządnie, pozwól sobie na odpoczynek. Ważna też taka informacja, że jesienią wszystko znajdzie się już na swoim miejscu. Twoje życie będzie takie poukładane, spełnią się wszystkie Twoje takie pragnienia. Może tutaj ktoś czeka na zakończenie sprawy o podział majątku, czy potrzebujecie być już wolni, ponieważ złożyliście sprawę o rozwód. To tutaj też taka informacja, że na jesień wszystko znajdzie się już na swoim miejscu. Teraz też chciałabym, żebyście usłyszeli. Niektórzy z Was powinni podjąć jakąś przerwaną naukę.
I zmierzać do realizacji swoich marzeń poprzez pozytywne myślenie, poprzez afirmacje, poprzez modlitwy. W ten sposób podejmujemy działania za takim natchnieniem Boga. Więc otwórzcie się na to natchnienie Boże. Moi kochani, dziękuję Wam za wysłuchanie mnie. Oczywiście po pełni nagram Wam filmik, co będzie się działo, jaka będzie energia w okolicy wiosny. Już wiem, że bardzo fajna. Już wiem, że baran wkracza do akcji, będzie dynamicznie. Och, zmieni się po prostu pogoda, nastawienie, nastrój. Będziemy naprawdę z nową energią, siłą witać tą bardzo specyficzną wiosnę. Życzę Wam przede wszystkim pozytywnego myślenia. Jeżeli potrzebujecie rady czy wsparcia, zapraszam do kontaktu. Oczekiwania prywatne, no trzeba się zapisywać i wysłać mi SMS-a ze swoim imieniem i datą urodzenia. Jeżeli chcecie pytać o partnera, to też potrzebuję jego imię i datę urodzenia. Wtedy zrobię Wam dokładnie numerologię partnerską. Powiem, czy to jest związek karmiczny, czy to są bratnie dusze. Powiem po prostu, w którą stronę ten związek rezonuje, czy jest jeszcze szansa, na przykład, czy to już się skończyło, bo różne pytania mi zadajecie. Ale nade wszystko chcę Wam powiedzieć, abyście też pracowali sami ze swoją energią, ze swoją intuicją. I dlatego zachęcam na warsztaty, dlatego zapraszam na seminaria Reiki, bo dzięki Reiki Wy możecie tworzyć w swoim życiu cuda. I niech się Wam spełniają te Wasze pragnienia, wszystkie z dobrą intencją. Pamiętajcie, Bóg zawsze pobłogosławi. A na koniec wszystkim właśnie kobietom z okazji Dnia Kobiet życzę, aby dostawały takie wspaniałe kremy z bogactwem witamin, kolagenu i kwasu hialuronowego i wszystkich maseł, shea, makadamia i jeszcze, aby były obsypywane takimi diamentami, moissanitami. Panowie, jeżeli kochacie jakąś kobietę, wspaniały prezent na Dzień Kobiet. Dziękuję wszystkim za uwagę i życzę cudownego Dnia Kobiet. Wasza Ruzi Ruxn.